Potem wódz narodu, którego odsłanialiśmy pomnik w dniu wczorajszym. Można będzie mu składać hołdy na placu Zamkowym. Potem wódz narodu będzie jeździł z gospodarską wizytą po całym kraju, szczególnie do tych zakładów, które zdążyły upaść za czasów rządu Donalda Tuska i PSL-u. Tak, tak, bo to trudno powiedzieć, co to za partia. A więc tam z wizytami gospodarskimi będzie jeździł Donald Tusk, który jest już na cokole.
Przypominam, że na końcu naszej kolumny jest Przypominam, że na końcu naszej kolumny jest
Potem wódz narodu, którego odsłanialiśmy pomnik w dniu wczorajszym. Można będzie mu składać hołdy na placu Zamkowym. Potem wódz narodu będzie jeździł z gospodarską wizytą po całym kraju, szczególnie do tych zakładów, które zdążyły upaść za czasów rządu Donalda Tuska i PSL-u. Tak, tak, bo to trudno powiedzieć, co to za partia. A więc tam z wizytami gospodarskimi będzie jeździł Donald Tusk, który jest już na cokole.
Ale ten samochód też doskonale dobrany jest.
Zobacz, Wojtek, jakie są napisy, mam pracę, nie mam. Jesteśmy na
No tak, właśnie.
Zegarek pana dla pana Nowaka.
Tak.
Ja nie zostawię Stoczni Gdańskiej w sytuacji gorszej, niż to było ze Stocznią Gdynia i ze Stocznią Szczecin.
Polska Miedź pozostanie w tej strukturze własności, w jakiej jest dzisiaj. Musicie mieć gwarancję, że nie zostanie tutaj czarna dziura po nieudolnych rządach, które potrafią tylko wydrenować pieniądze.
Jak on to mówił, to już widać w oczach było kłamstwo. Kłamstwo w jego oczach. Nawet nie potrafił udawać.
Albo się pogubimy.
To idzie ten Sakiewicz.
Gdzie? A to?
What do you think about this protest
Oh, what kind of strike is this? And yeah, he answered it is political strike.
situation? Yes, it's a kind of protest.
Yeah.
Unions, they protest against government, the policy of government.
To raise their salary.
Nie wiem, trudno ocenić. Bo zależy od jak długi jest ten pochód.
Nam też wmawiano, że są to najlepsze zapisy, tylko dynamicznie zmieniająca się sytuacja spowodowała, że kryzys na chwilę zamknął do nas. Ci, którzy nami rządzą, myślą, że mają patent na mądrość, że mogą robić wszystko poza społeczeństwem. Już jedną taką partię mieliśmy i wiemy, jak się to skończyło. Nie wierzę w to, że wszystkie trzy związki.
Pod przewodnictwem naszego premiera dokładnie wykończył. Ale teraz najważniejsze. Tak jak w 80 roku Solidarność rozpoczęła w Polsce drogę do wolności. Tak teraz zabierze głos przewodniczący Komisji Krajowej Solidarności, kolega Piotr Duda. Zapraszamy cię, Piotrze.
Szczęść Boże!
Daj Boże!
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Są nasi!
Moje serce się raduje.
Tu są nasi!
Jestem facetem, ale płakać mi się chce ze szczęścia, że wreszcie żeśmy się obudzili jako Polacy, jako polscy pracownicy. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jedno w tym momencie przychodzi na myśl To zacytować słowa pieśni Barda Solidarności Mury, które dla nas, dla członków Solidarności są bardzo ważne. Aż zobaczyli, ilu ich, poczuli siłę i czas. I właśnie nadszedł ten czas. I ta siła, którą dzisiaj pokazujemy tutaj w Warszawie, ale siłę pokojową. Przyjechaliśmy tutaj wykrzyczeć dość lekceważenia polskich pracowników, dość lekceważenia polskiego społeczeństwa. Chcemy szacunku dla nas, dla obywateli tego kraju. Politycy jednak uważają inaczej. Politycy, którzy obecnie sprawują władzę, którzy żyją sami dla siebie, którzy uważają, że mają monopol na władzę, a my mamy być tylko wołami wyborczymi do pracy w naszym kraju. Na to pozwolić nie możemy, dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj w Warszawie.